Witamy serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Strong Ekipa.
Siemano, siemano, ludziska.
Tak jest, słuchajcie, dzisiaj ławeczka. Zaczniemy może od tych troszeczkę, już nie troszeczkę, no tych gorszych informacji, od tych informacji ze świata, no.
Znaczy od tego, co się działo ostatnio, no kurczę, wiesz.
Działo się wiele, słuchajcie, no miał miejsce zamach na prezydenta Stanów Zjednoczonych.
Take a look at what happened.
Byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych,
Byłego prezydenta i kandydata na obecnego prezydenta.
obecnie kandydata na stanowisko prezydenta Stanów Zjednoczonych. Słuchajcie, no wiele, wiele opinii się pojawia, ludzie mówią też, że niektórzy to mogła być ustawka, a ty jak myślisz, jak ci się wydaje?
No wiesz co, no ustawka, no.
Ja po World Trade Center troszeczkę też mi w głowie zaświtało, że to mogło być ustawione, ale z drugiej strony mówię, no raczej nikt by w ucho nie strzelał, wiesz, żeby trafić, wydaje mi się, że to był zamach.
Znaczy wiesz, ustawka, ja coś ci powiem. Dobrze wiesz, sam strzelałeś z broni i też celowałeś w głowę, a kula leciała gdzieś z boku, to po pierwsze.
Tak.
A po drugie, no raczej nie uważam, że chłopak by postrzelił prezydenta później, żeby się dać zabić, no.
No to też.
Że to wiesz, że to ustawione no było, no to tak wiesz, trochę. Moim zdaniem, to znaczy teorie to my możemy, kurczę, snuć różne.
Ale teorie się pojawiają takie, wiesz, o tym trzeba powiedzieć, bo się gdzieś to krąży w internecie, nie?
A prawda jest taka, że i w Stanach, jak i u nas w kraju, naród został podzielony na dwa obozy.
Tak jest.
W Stanach są to zwolennicy Trumpa, zwolennicy Bidena.
Republikanie, demokraci, tak.
Dokładnie. U nas są to ludzie głosujący na KO teraz, były PO i PiS. I wszystko, co jest takie jakby sprzeczne, retoryka ze sobą, no to kurczę, ty jesteś taki, ty jesteś taki. No i to doprowadza ludzi do tego, no kurczę, mamy wiesz,
No właśnie dlatego o tym mówię, bo demokraci krzyczą jawnie, że to jest ustawione. Znaczy nie mówię, że wszyscy, ale no pojawiają się takie poglasy.
słuchaj, mamy w Polsce demokrację, tak? I jak możesz pokazać, że chcesz głosować na kogoś, nie dostając za to cięgów? No to zobacz, jaką ty masz demokrację. Masz taką demokrację, że jak pokażesz, że głosowałeś na tych, to ludzie ci chuj naślą. No to co to jest za demokracja? Wiesz, ja na przykład, ja mam swoje zdanie, głosuję na pewnych ludzi i nie wstydzę się tego, ale kurczę, no też, no wiesz, u nas w Polsce jakoś się przyjęło tak, że jak powiesz, że jesteś za PiS-em, to jesteś pisiorem, chujem, takim, srakim. Jak jesteś za koalicją, jesteś lewakiem jebanym, jesteś taki, sraki, siaki. Jesteś jeszcze, kurwa, jak jesteś za kimś innym, jesteś ruską onucą, jesteś taki, sraki. Ludzie, dla mnie to jest, niech se każdy głosuje zgodnie ze swoim sumieniem. Co mi do tego? Ja nikogo nie będę wyzywał, obrażał, bo ja mam inne poglądy. No i po to mamy demokrację, żeby mieć różne poglądy.
Żeby rozmawiać, nie? Żeby rozmawiać, żeby się dogadywać, szukać tego konsensusu, bo...
Dokładnie. Oczywiście. Ile ludzi, tyle opinii.
Dokładnie. No ale wiesz, to się nie pojawia tylko u nas w kraju, bo tak samo tak rozmawiamy właśnie o Stanach Zjednoczonych, no nie jesteśmy też może jakimiś ekspertami, no ale jako obywatele tego świata właśnie możemy też wypowiedzieć. No mi się, słuchaj, wydaje, mi się wydaje, że celowo są robione takie podziały właśnie po to, żeby skłócać naród i wywołać tą taką wojnę, że tak powiem.
A no oczywiście. No tylko widzisz, tylko dla mnie to jest głupie, bo razem zjednoczeni możemy zdziałać więcej niż, kurczę, wiesz, niż osobno, jako, bo ja mam takie poglądy, ty masz takie poglądy, nie robimy tak jak ja chcę, wiesz. No weź przykład nawet chociażby tego CPK. No jedni budują CPK od 2015 roku, tam są krzaki, łąki, drudzy teraz powiedzieli, że nie budują, ale jednak budują.
To jest zagmatwane, ale
I to też kolejne 10 lat, i to kolejne 10 lat zobaczysz, że w 2030 roku, 35 nawet, zobaczysz, że tam dalej będą te łąki.
znaczy ja jestem zwolennikiem, jeżeli chodzi o CPK, bo to jest bardzo blisko też mojego domu, to jest w Baranowie.
Tam nic się nie wydarzy.
Ja do Baranowa mam jakieś 40 km. No i moim zdaniem taki ten centralny port komunikacyjny wiele, wiele by tutaj by problemów rozwiązał, ale nie o porcie komunikacyjnym. Mówiłeś właśnie, że
No tak, tylko że zobacz, od 2015 roku coś ma powstać. To dlaczego tam są ciągle krzaki?
no bo u nas, żeby coś powstało, to najpierw muszą się obsadzić dyrektorzy, różne inne firmy muszą tam kopać podwaliny i dopiero potem będą budować. Jak już wszyscy się dorobią na tym, to dopiero ruszymy z budową.
No ja podejrzewam.
Zobacz, jak jest z drogami. Ale mówię, abstrahując od CPK, powiedziałeś fajnie, że tutaj się w Polsce możemy razem gdzieś tam kłócić, nie zgadzać, ale jedziemy gdzieś za granicę, powinniśmy się dogadywać.
Oczywiście.
No teraz mieliśmy taką sytuację, że pojechał nasz prezydent wraz z naszym obecnym rządem i też tam były różne niesnaski, nie wiem, czy słyszałeś o tym.
No ale no bo to, no wiesz, no
Bo ja uważam, że jeżeli jedzie jakaś polska delegacja, no tutaj się możemy nienawidzić, kłócić i tak dalej, ale takie mądre przysłowie, to chyba to wyciągnąłem z dzieci z Bullerbyn jeszcze z podstawówki. Zły to ptak, który we własne gniazdo kala. I moim zdaniem jak jedziemy jakąś taką, nie wiem, własne gniazdo sra, dokładnie, no ale <laughs> było napisane kala.
w skrócie zły to ptak, który w gniazdzie własne sra.
<laughs> No i jak jedzie już taka delegacja, to zdaniem się powinni w jakiś sposób tam dogadywać, porozumiewać, wiesz, powinno być to, no jadą w interesie, w naszym narodowym interesie najważniejszy jest interes Polski, a nie interes jednej czy drugiej partii.
Oczywiście.
To mi to na przykład to się nie podobało, bo mówię, no możemy się nie dogadywać, możemy się nie zgadzać, no ale jedziemy reprezentować interesy naszego kraju, a takie cyrki.
Oni tutaj przed wyjazdem powinni obrać już jakąś strategię, jakąś własną rozmowę, dialog z kimś innym, żeby stać w jednym punkcie.
Strategię, tak. Tak.
No to tak jak mówisz, no, prezydent powinien być niepartyjny, no ale wszyscy wiemy, no prezydenta mamy z PiSu, tak?
Tak.
Rząd mamy teraz z tej całej koalicji, tak? No to kurczę, no to oni się nie dogadają, ale no jadąc za granicę i coś dla Polski dogadując, coś dla Polski, nie wiem, wywalczając i tak dalej, no to powinni działać razem. No a tak naprawdę to
Słuchaj, to może sobie to łatwo odwrócić. No wyobraź sobie, że prowadzisz jakiś interes, przyjeżdża do ciebie jakaś inna firma, gdzie jest dwóch wspólników, załóżmy. Jeden mówi tak, drugi mówi tak. No to sobie myślisz, że to idioci.
z kim tu gadać? Z kim tu gadać?
Nie chcesz nawet z nimi rozmawiać, tak? Tutaj powinno być w Polsce jakieś, nie wiem, zebranie, kurczę, powinni się dogadać, dobra, mamy tak, mamy cel wyjazdu jest taki, musimy osiągnąć to, to i to, wracamy do kraju, od razu tam na ciebie pluję i ci ręki nie podaję, ale tam ci muszę. No dla mnie to jest, wiesz...
Słuchaj, jak na razie tyle co wiem, to osiągnięcia są takie, że nam Polakom będzie sprzedawany prąd z ETS-em, a
Słuchaj, nie wiem, czy ostatnio widziałeś, co się działo na naszej polskiej granicy. Ja to już nie dowierzałem, czy to jest prawdziwa informacja, przecież to jest jakiś fake na początku. Że jakaś grupa nastolatków, czy tam dwudziestu kilkulatków
Zaatakowała żołnierzy, tak.
zaatakowała naszych żołnierzy na granicy. Ja to powiem ci, nie wierzę w to, co się dzieje.
Pluli na mundur, to jest, powiem ci, to jest nie do wiary, ale to tylko pokazuje obraz pewnych posłów, tak, którzy tam biegali z reklamówkami, no. To przykład idzie z góry, no.
A przykład idzie z góry, właśnie. I teraz odpowiedzialność powinni ponosić, wiadomo, ci ludzie, którzy dopuścili się takich zachowań, ale też odpowiedzialność właśnie ponoszą, moim zdaniem, właśnie politycy, którzy jeździli tam, robili takie numery i teraz społeczeństwo jawnie bierze z nich przykład.
Ja uważam, słuchaj, ja uważam, że granica jest granicą.
A ja uważam, że żołnierz polski jest żołnierzem polskim. Jeżeli jest orzeł w koronie, to nie można, kurczę.
Oczywiście. Ale zobacz, patrz.
To jest dla mnie niemożliwe. No.
Ja dam ci przykład. Jedzie taki dwudziestolatek, który tam jedzie, pluje na żołnierza, który strzeże granicy Polski. Ale wejdź do tego dwudziestolatka, który mieszka na przykład w jakimś domku na podwórko, zrób mu siku na podwórko, to będzie obraza straszna.
Ojej.
Obraza straszna, bo co ty zrobiłeś, wszedłeś, załatwiłeś się u mnie na podwórku, pozywam cię do sądu, Boże jedyny i tak dalej. A no co, a co on zrobił? Pojechał gdzieś, napluł na kogoś, kto strzeże granicy państwa. Przecież to też jest granica.
Wiesz, to jest populistyczne gadanie, co teraz powiem, ale mówię, tak ludzi wydalać powinni właśnie za tą granicę i w tych lasach ich tam rozwijać im obozowiska.
No a to jest, wiesz co, to jest moim zdaniem jakiś, nie wiem, brak jakiegokolwiek wzorca, brak jakiegokolwiek przykładu.
No. Ja się zastanawiałem, czy...
Ja nie wiem, skąd ten przykład idzie, z jakiej to góry idzie, kto to w ogóle takich ludzi wyłapuje i kładzie im coś do głowy, że jedź, napluj na żołnierza polskiego. To jest, ja ostatnio byliśmy w armii na tych ćwiczeniach, no nie?
Tak.
Wspaniali młodzi ludzie, którzy strzegą naszych granic, którzy pracują 8 godzin, 10 godzin dziennie w mundurze, w pocie czoła, kurwa, strzegą nas, żeby nam się nic nie stało, tak?
Tak. Patrioci.
Którzy pierwsi jadą na front, bo wiadomo, polityk wojnę wywoła, ale na front nie pojedzie.
Ale i w razie czego zawsze, zawsze może samolocikiem do innego kraju.
Dokładnie. I będzie tworzył tak zwany rząd na uchodźstwie.
Tak.
A tu, kurczę, no to ja sobie to do mojej głowy to nie dociera, no za ciasną głowę mam do takich rzeczy.
Ja też mam za ciasną głowę, jeżeli chodzi o takie tematy, bo dla mnie to też jest niewyobrażalne. Rozumiem, nie zgadza się na przykład, no uważam, że na przykład źle tych, które ludzi traktujecie i tak dalej. Pal licho, możesz się wypowiadać, możesz to o tym pisać, no ale już robić takie, coś takiego, hańbić polski mundur.
Tak.
Kurwa, no przecież...
Jeszcze tam, gdzie strzegą polskiej granicy przed napływem uchodźców nielegalnych i tak dalej, i tak dalej, gdzie oni narażają swoje życie, wiadomo, jeden ostatnio zmarł, tak?
Słuchaj, mieliśmy przykład, oglądaliśmy teraz Mistrzostwa Świata, wypowiadał się wielokrotnie Mateusz Borek. Dużo, zresztą nie tylko Mateusz Borek, bo wielu dziennikarzy się wydało na temat organizacji w Niemczech i tego, co się dzieje w Niemczech. Ja też zresztą wam kiedyś na kanale wspominałem, że moja sąsiadka też mi to i owo, że tak powiem, opowiedziała, 41 lat tam mieszkała. I powiem wam szczerze, Nie chciałbym tego, co tam się dzieje, nie chciałbym tu u nas w kraju i ostatnią rzeczą, którą sobie wyobrażam, to jest to, że my ich tu wszystkich wpuścimy i się zacznie dziać to, co się dzieje tam. Wiadomo, że oni nie chcą tutaj u nas w Polsce zostać, że my jesteśmy tylko krajem, przez który oni przejdą tak zwanym krajem tranzytowym, ale w końcu moim zdaniem jest możliwe to, że my z takiego kraju tranzytowego zmienimy się w kraj, w którym się oni będą chcieli osiedlić.
Tranzytowy.
Może faktycznie będziemy mieli mniejszy socjal niż mają w Niemczech, ale z dwojga złego będą woleli mniejszy socjal w Polsce niż żaden socjal w lesie w Białorusi. Dlatego mówię, to czego się dopuścili, to mówię, no, to jest straszne i
Tym bardziej, że teraz wchodzi jakieś takie prawo, nie wiem do końca, jak to ma być skonstruowane, że uchodźca ma mieć zagwarantowane jakąś pensję, 2-2,5 tysiąca, tak?
jest jakaś dyrektywa, tak, że musimy spełnić takie same wymogi, które spełniają Niemcy.
Dyrektywa plus mieszkanie, czy coś takiego. No ja nie wiem, o co to chodzi, nie wiem, kto to na to będzie robił.
To jest...
No to ja nie wiem, to ZUS-y w górę, podatki w górę, wszystko w górę, to jest chore, na co my pracujemy? No, my pracujemy chyba, nie wiem, dla kogoś, na kogoś, kurczę, nie na samych siebie, no.
Nie wiem, ale zauważyłem, że mocno gdzieś ci sceptycy unijni się zaczynają przebijać. Może nie trafiliśmy, bo ja twierdziłem, że we Francji gdzieś ta partia Marine Le Pen przejmie władzę. Tutaj tak się nie zdarzyło, to byłem w szoku.
Znaczy wiesz co, tam w tej Francji, to powiem Ci to tak, z tego co słuchałem ludzi, no wiadomo, no, z polityków jakichś, no nie, różnych partii, to tam jest coś takiego, że są wybory dwutygodniowe, dwuskładnikowe.
Mhm.
Że pierwsze to są tak zwane wybory wstępne i ta Marine Le Pen faktycznie wygrała. I drugie wybory to były takie, że ci kandydaci, którzy mogli tak jakby podzielić tych ludzi nie głosujących na Marine Le Pen, jakby tak odstępowali od wyborów i zostawał tylko ten jeden, ta frakcja, na którą właśnie, która przebiła tą Marine Le Pen, no nie?
Mhm. Okej.
No, także no, to tak masz w Polsce, nie wiem, by był PiS i KO, no nie? I tam poszczególne te partie mniejsze na przykład mówią, że nie startują, no to tobie zostają albo ci, albo ci, no nie?
Okej. Mówię, ja totalnie nie wiem, jaki tam jest ten system wyborczy, nie, nigdy się w to tam gdzieś nie zagłębiałem. Tutaj w Niemczech masz AfD, no u nas gdzieś Konfederaci. W każdym kraju no, przebijają się te partie mocno eurosceptyczne i to też pokazuje nam to taką tendencję, że no po prostu ludzie mają dosyć tych głupot.
Znaczy ludzie mają dosyć głupot, to po pierwsze tego migracji, tak? A po drugie ludzie mają dosyć głupot w stylu, nie wiem, planeta nam się pali, pracujcie, większe podatki, to uratujemy świat, nie wiem, jakieś takie te klimatyczne sprawy, no to ludzie tego mają dosyć, no.
Ja się boję, że przyjdzie taki okres kiedyś w moim życiu, że w Europie nie będę chciał żyć. Tego się chyba, powiem ci, najbardziej obawiam, że najstarszy kontynent świata, jak to się mawia, rozwijane cywilizacje, postęp, a
Znaczy wiesz co, no to już... Ja na przykład jestem wielkim fanem motoryzacji, no nie? Bardzo lubię auta, samochody, ciężarówki i tak dalej, i tak dalej. I to, co się teraz dzieje, jak jest zabijana w Europie motoryzacja, to ja tak powiem Ci szczerze, że nie wykluczam jakiegoś przemieszczenia się na inny kontynent.
Chociażby ze względu na to, że wiesz, że będę żył normalnie, tak jak ja będę chciał, nie tak jak ktoś mi będzie kazał. Ja się tego boję.
A my Polacy mieliśmy kiedyś możliwość przejęcia Madagaskaru. I teraz byłoby gdzie uciekać.
No widzisz, teraz by byłoby gdzie. Żeby, no, nawiązując do tej motoryzacji, niedługo będzie tak, widzisz, już w 2035 jest zakaz, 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 zakaz. Ty musisz, musisz, już ci do głowy wkładają to, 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 no nie?
Słuchaj, co innego oni by to sobie mówili, to co mówisz, to sobie mogliby ci tam mówić, tam te kłaść do głowy co chcą, ale miałbyś cały czas ten wybór, a oni ci powoli ten wybór zabierają.
Ty powinien mieć wybór. Tak chcesz, albo tak chcesz.
I to się zaczyna robić przerażające, że wiesz, że ktoś ci narzuca swój tok myślenia, swój tok rozumowania i swój tok podejścia do świata, bo każdy może mieć inny, można się nie zgadzać, ale to, co rozmawialiśmy, powinno się to jakoś respektować, a nie, że masz narzucone, że masz jeździć takim samochodem, masz chodzić w takich butach, masz jeść to i to, to już masz, swoje dzieci masz uczyć tego i tego, to jest niedobrze.
Dokładnie. Dokładnie. Nie ma, ale to dokładnie. Tak. Chociażby nawet to, słuchaj, chociażby nawet to, że dobra, odchodzimy od plastiku, zobacz. Unia Europejska w swojej świetności, no nie, wzięła i zrobiła tą nakrętkę, która się nie odrywa od butelki, tak?
Mhm.
No to był genialny pomysł czyjś i teraz każdy ma tak zrobić, że się nie odrywa od nakrętka od butelki ze względu na to, że nakrętka jest zrobiona z grubszego plastiku i żeby to się tam nie walało, chociaż pamiętasz, że nieraz były te zbiórki na nakrętek i tak dalej.
Tak.
Teraz wchodzą do Polski maszyny, które będą skupowały butelki plastikowe, tak? Tak jak w Niemczech. No ale żeby taka butelka została przyjęta, musisz oderwać nakrętkę.
Tak, no. <laughs> I mamy paradoks kolejny, no.
No to znaczy, że to ręce opadają.
No bo mi się wydaje, że właśnie tam są często tworzone rozwiązania, które wytworzą nowe problemy. I to jest tym takie najdziwniejsze, że tam oni mały problem chcą rozwiązać i rozwiązanie tego małego problemu powodują to, że tworzą inny problem, który jest ogromny.
Wiesz co, ja coraz częściej czuję, czy wiesz co, mam takie przeczucie, czy oni jeszcze działają dla dobra ludzkości, czy przeciwko. Bo to, co wchodzi, no na przykład teraz handel CO2. CO2 w atmosferze mamy 0,004 tysiączne procenta, tak?
Mhm.
Jak spadnie poniżej 0,3 tysiącznych, 0,3 tysiącznych procenta, no nie? Zielenina, czyli lasy, drzewa i tak dalej, zacznie wymierać.
No tak, no bo też potrzebny jest do procesu fotosyntezy.
Dokładnie.
Tlenek węgla, nie?
No oni twierdzą, dopiero będzie szkodliwy dla ludzkości, jak tam osiągnie, nie wiem, powyżej, nie wiem, iluś tam procent. Ja o tym czytałem, nie pamiętam ilu, też nie chcę tutaj, zaraz ci powiem nawet, bo już kurwa, chcę być dokładny w tym wszystkim.
Temat jest, słuchajcie, kochani, nerwowy.
Obecnie w naturalnym środowisku stężenie CO2 w powietrzu zwykle nie przekracza 0,04% objętości. Takie stężenie jest najkorzystniejsze. Jeśli spadnie poniżej 0,04 4 setne,
Rozumiem, no.
To zacznie wymierać środowisko zielone.
No tak, no bo potrzebny jest do fotosyntezy, dokładnie.
Bo CO2 jest potrzebne do fotosyntezy. Dokładnie.
I przechodząc do wątków sportowych, no słuchajcie, pierwsza gala freakowa w Polsce na Stadionie Narodowym. PGE Narodowy, Fame MMA.
Dokładnie. Walki ogłoszona, została już ogłoszona ta walka wieczoru, bo tam jeszcze było...
Walką wieczoru jest walka chyba Don Kasjo kontra Tomasz Adamek, z tego co pamiętam. No i po walce Don Kasjo i Tomka Adamka będzie finał turnieju, który się odbywa w klatce rzymskiej do 90 kg, nie?
Aha. Aha.
No i fajne nazwiska zestawione, bo właśnie jest Tomek Adamek, jest Krzysztof Diablo Włodarczyk, z byłych pięściarzy jest Łaszczyk, z takich postaci mocno internetowych mamy Paszę, no jest Kasjusz, jest wiele, wiele naprawdę, naprawdę ciekawych nazwisk, nie?
Znaczy jest Norman, jest Wrzosek. Także ja generalnie bym chciał zobaczyć kiedyś walkę Normana z Marcinem Wrzoskiem.
Sportowo fajnie. No ja wydaje mi się, że tutaj chyba, Marcina bardzo lubię, ale wydaje mi się, że to raczej Norman.
No Marcin też jest Karpagan dobry, no mistrzem KSW był.
Marcin, ja nie mówię, że jest słaby, ale raczej wydaje mi się, że tutaj chyba raczej Norman.
No. Wiesz, ja bym chciał zobaczyć tą walkę. Wielki Buł kontra Norman, no to jest różnica wagi.
Różnica wagi, różnica siły.
Tu jest różnica wagi, różnica siły. Norman będzie musiał, nie wiem jak do tego podejść, chyba, nie wiem, jakoś w nogi i go przewracać raz, dwa.
Nie, tam jest formuła bokserska.
A forma, ojej.
Jest formuła bokserska, więc to też to dla mnie to jest bardzo ciekawa walka i tutaj bez MMA.
Czyli nazwa Fame MMA bez MMA.
Znaczy teraz już chyba nawet to nie jest MMA, tylko po prostu Fame.
Fame.
Zmienili nazwę. Dla mnie to jest jedna z ciekawszych walk, no ja tutaj będę kibicował Bule. Mam nadzieję, że tutaj, że sobie poradzi z Normanem. Norman bardzo mocny, bardzo ciężki przeciwnik, no z dorobkiem, z kilkoma walkami w UFC.
No i walczy gość, u którego byliśmy na kepsie. Filip Hajzer.
A, no tak, faktycznie. Jeśli byliśmy posądzeni, że nam zapłacił za to.
No, nie, nie, nie.
Może teraz jak wygra walkę, to by coś rzucił za ten.
Ani nic nie dawał kasy, ani nic tam nie sypał.
O ja, no to...
<laughs> Dawaj, Piotr, siadaj.
Siadaj sobie.
Pomiędzy, ja taki pomiędzy wami to. <laughs>
Wracamy do fejmu, tak?
Tak jest.
Wracamy do fejmu.
Także mówię, nie zapłacił, nie posypał, nic się nie działo, chociaż powiem ci, jego wyznanie ostatnio dla mnie no, zrobiło wrażenie, że się przyznał do tego wszystkiego.
Dla mnie też zrobiło wrażenie, tylko pytanie, czy to było miejsce na to wyznanie. Chociaż z drugiej strony
Moi drodzy, jestem tutaj po to, żeby powiedzieć, że to nie jest walka z przeciwnikiem. To jest walka o siebie, o swoje życie, o nowe życie.
fajnie, że...
Czy to było miejsce i po tym, jak ten człowiek był u różnej młodzieży, dzieci, umoralniał, namawiał, hate stop, bo wiadomo, no on dostał bardzo ciężkie baty po śmierci swojego syna, no nie? I teraz przyznać się do takich rzeczy, no to kurczę, tak
Ale to z drugiej strony, to akurat ja uważam, że dobrze, no bo pokazuje, że nie ma ludzi idealnych, pokazuje, że wiesz, że walczył z tym wszystkim, ale sam też miał problem.
nie ma.
Ja sam znam wielu takich ludzi, którzy gdzieś pomagają innym osobom, a sami mają problem.
Ale wiesz, jak masz problem, to idziesz do specjalisty, a nie uciekasz w używki. To też Konrad jest, wie.
Ale właśnie pokazał to, że ma ten problem. No to tym akurat to mi zaimponował, że mówię, że się przyznał do takich rzeczy, tym bardziej, że tam nie było żadnych przecieków ani nic, że on tam dementował coś, że tam ten, tylko nikt o tym nawet nie wiedział, powiedział to wprost, to mi się podobało, tylko mówię, pytanie, czy Fame jest Może jest takie miejsce, no jest to ogromna, ogromna tuba medialna, więc może komuś, wiesz, może pokazał takim ludziom, którzy też się zmagają z tym problemem, że po prostu jest z tego wyjście, że można z tym walczyć, że jest nadzieja na wyjście.
Znaczy fajnie, że on teraz książkę pisze na ten temat, no nie?
Tu akurat chapeau bas, to nie ma dwóch zdań.
Bo teraz kupa memów lata w telewizji, koksu 5 gram i Filip Chajzer tańczący w pytaniu na śniadanie.
No. O jest, no, normalne.
Nie, przepraszam, gdzie? Jeszcze raz muszę to powiedzieć. I teraz właśnie kupa memów lata, Filip Chajzer, koksu 5 gram, tańczący w Dzień Dobry TVN.
No to Polska z memów, Polska memami stoi, no to normalne. Można było się tego spodziewać, że tak może to być.
Znaczy ja byłem w szoku, bo ten człowiek dla mnie zawsze, tak jak dla młodych ludzi, był dla mnie takim, nie wiem, wzorcem, który chodził, właśnie uświadamiał tą walkę z tym hejtem i tak dalej, że on się w takie coś wpierdzielił. No, to jestem w szoku. No.
No to pokazuje to, że nie ma ludzi odpornych, że mijamy.
Znaczy wiesz, no po śmierci syna można się w różny sposób załamać, tak?
No tym bardziej to, że właśnie pokazał to, że może być wszystko ładnie, kolorowo, a może być człowiek z problemem, to akurat jest dla mnie wartościowe, bo jest taka tendencja po prostu, że chłop ma być silny i tak dalej, a widzisz, są ludzie ze słabościami.
Ciekawy jestem, jak on... Ja jestem ciekawy, jak on wypadnie w klatce, bo on walczy z Gimperem, tak?
Z Gimperem, tak.
Ciekawy jestem, jak wypadnie w klatce, czy coś pokaże, czy coś, nie wiem, gdzie on tam uczęszcza na jakieś treningi?
Nie mam pojęcia, w jakim klubie trenuje, ale wiesz co, dziwi mnie fakt, że... Czy dziwi mnie, no... Tak, dziwi mnie, dobrze, dobre słowo dobrałem. Dziwi mnie fakt, że polskie freak fighty już weszły na tak ogromny poziom, że biją się na Stadionie Narodowym i korzystają już z ludzi z telewizji, tak? Znanych prezenterów, aktorów, nie tylko już sportowców, nie tylko youtuberów.
Znaczy on odszedł z telewizji, nie? On odszedł z telewizji, wrócił do radia.
No ale kojarzony jest głównie z telewizją, nie?
Oczywiście, że tak.
Przynajmniej przeze mnie, no ja.
Poznałem tatę, który jest wspaniałym człowiekiem, pozdrawiam, pana Zygmunta, naprawdę spoko gościu.
Słuchaj, no nie wiem, czy widziałeś też zaczepkę słowną tutaj Krzysztofa Diablo Włodarczyka. Tutaj miał tam kilku rywali, to kilka tam sprzeczek miał z Paszą, nie wiem, czy oglądałeś konferencję z tatą Bandury. Moim zdaniem na przykład Krzysiek sporo stracił na tej konferencji.
Znaczy wiesz, ja tego nie oglądałem, ja jedyne co mi tam mignęło, to jak wszedł pan El Testosteron
No ale no dobra, no dobra. No ja abstrahując i tak dalej. Dla mnie to wejście jest wybitne.
Chciałem zobaczyć, co tu się w ogóle odpierdala. No i widzę parę zapijaczonych mord. Co się kurwa Adamek patrzysz?
To jest esencja moim zdaniem właśnie freak fightów.
i zapytał się, kto ty jesteś, odpowiadaj, lody, czy buła, czy kebab.
To ja płakałem ze śmiechu. Nie, ja to płakałem. Widzę tu kilka znajomych zapijaczonych mord. No wiadomo, że tam przy tym stole siedzących, ja mówię, ja Marcina znam prywatnie, ja Marcina lubię, ale no tam przy tym stole to jakbym miał z kimś walczyć, to chyba tylko z Chajzerem chyba.
Znaczy Marcin czasami jest lepszy niż kabaret moralnego niepokoju.
Dla mnie, słuchaj, Marcin dla mnie, ja rozumiem humor Marcina, znaczy <laughs> Może inaczej, ja znam to zza kulis. Ja wiem, że to jest... No tu nie mogę za dużo.
To taki kabaret trochę, no.
No to jest po prostu tak, to jest show i Marcin robi to show wyśmienicie, tutaj to wejście to było wybitne, mimo tego, że no mówię, no,
Tak, takie show, no. Wyśmienicie. Nie, słuchaj, na Marcina czekając, nie musisz czekać, aż wejdzie do ringu. Czy każdy czeka na konferencję?
tak, ale czasami się Marcin otrze o ten cringe, ale tutaj to wejście to było kurwa no fenomenalne, ja go zobaczyłem, co się tu kurwa dzieje, mówię, nie, no to jest... O, takie rozrywki bym chciał oglądać na przykład, to mi się podoba, tam nie było jakiegoś tam ubliżania od takich, nie takich, wiadomo, te zapijaczone mordy, no ale to jest wszystko takie, no jeszcze moim zdaniem w granicy smaku i z tego się można pośmiać, jeżeli miałby tak polskie freak fighty wyglądać, to byłoby coś fantastycznego, bo mówię, bo można byłoby się uśmiać z tego i o to w tym wszystkim chodzi, żeby sobie gdzieś tam ten humor poprawiać tych leży.
Dokładnie. No i generalnie też nasz przyjaciel Nikola miał urodziny, jak odbywała się konferencja, także my też tutaj na kanale składamy Ci najserdeczniejsze życzenia.
A, tak.
Jeszcze raz. A widziałem, składałem osobiście, a no.
Osobiście złożyłeś? Ja jak złożyłem, to wiesz co mi napisał? Wrzuć na story.
O.
<laughs> Naprawdę.
<laughs> A generalnie widziałem, że też Fame, prowadzący Fame'u, osobiście złożył, wszyscy zaśpiewali 100 lat, miał złożone życzenia.
<laughs> Kurwa, nie.
No.
Bo jest tak, tak.
Także jest tam szanowaną, poważaną osobistością.
Jest szanowaną osobistością nie tylko w Strong Ekipie, ale jak widać też w kuluarach i na gali Fame.
No. Dwie czwórki wskoczyły.
Wiesz, 44 lata ma już?
O. A jak myślisz, cały stadion będzie pełny?
Wiesz co, to jest ciekawe pytanie. Jak mam ci szczerze odpowiedzieć, dla mnie tam nie ma takiej jednej walki, takiej, która by tak mega grzała. Są ciekawe pojedynki, ale nie ma takiego jednego, dla mnie takiego wow, jak na przykład było na High League'u dwójce, gdzie walczył Pasza z Owcą, no to zestawienie dla mnie to było takie no idealne, jeżeli chodzi o freak fighty, ale moim zdaniem się wypełni się z tego względu, że ludzie po prostu będą ciekawi, gdzieś to pierwsza gala na Narodowym, pierwsza gala freak fightów, więc ludzie z czystej ciekawości też przyjadą. No i dobrze, no i słuchajcie, niech się wypełni ten stadion, bo ktoś zainwestował pieniądze, niech to się rozwija. Tam też ta patologia jest ograniczona, jeżeli chodzi o konferencję, więc też jest dla mnie spoko.
Tak. Patologia i zawodnicy chyba też, nie?
Zawodnicy chyba też tam byli niektórzy banowani, chociaż tego akurat nie wiem, no bo nie.
No z tego co wiemy, z takich pobocznych jakichś tam przecieków, no.
Tak, coś się dziś usłyszy, ale to też nie wszystko
A generalnie ostatnio mieliśmy okazję uczestniczyć w Mistrzostwach Polski Strongman Amatorów.
amatorów, dokładnie.
I powiemy Wam, że bardzo ciekawa sprawa, ponieważ byli to chłopacy, których nigdy wcześniej nikt z nas nie widział na żadnych zmaganiach.
No i znaczy, widzieliśmy tylko mistrza Polski obecnego amatorów, Łukasza Kieliszkowskiego.
Ja nawet nie widziałem, jak sobie...
Serdecznie, serdecznie gratulacje. Ja widziałem gdzieś na zawodach.
Ja nie widziałem nigdzie na zawodach, jak sobie radził, co jak dźwigał i tak dalej.
Ja widziałem.
Dlatego dla mnie takie zawody były ciekawszymi zawodami niż na przykład zawody takie, gdzie ja jadę na ten Puchar Polski, mniej więcej wiem, co po kim się spodziewać.
Tak, a tutaj każdy chciał, wiesz, tutaj byli ci chłopacy młodzi, nowi i chcieli się pokazać jak najlepiej.
Tu nie wiadomo, czego się spodziewać. No, dokładnie.
No i fajnie też, że mamy gościa z województwa łódzkiego. Mamy wicemistrza Polski strongmanów amatorów,
Tak.
Z Łodzi generalnie.
Bombol, imię Damian, Damian Bombol. Serdecznie gratulacje do bardzo dobrego wyniku. No i fajnie, bo pierwsza trójka nam się wyłoniła. Ja mam nadzieję, że tutaj chłopaki też będą mieli okazję startować w Pucharach Polski, może gdzieś kiedyś w przyszłości na imprezach międzynarodowych.
Ja mam nadzieję, że któryś z nich przyjedzie na Mistrzostwa Polski do Inowrocławia.
Tak.
Open, które będą 28, tak?
28 lipca i serdecznie Was z tego miejsca na nie zapraszamy, też tam będziemy, będzie można z nami pogadać, zbić piątkę, ze względu na kontuzję Krzysztofa też wypić flaszkę.
<laughs> To tak.
<laughs> Może flaszki nie, ale pogadać. Pogadać to na pewno.
Flaszki, słuchajcie, flaszki nie będzie. Kontuzja jest drobna, nawet nie ma co o niej mówić. Na tą chwilę tam jestem troszkę otejpowany i to wszystko. Aczkolwiek wracając do tych zmagań strongmanów, ciężary też dla nich były takie akuratne.
Akurat. Znaczy poza na przykład przeciąganiem samochodu, moim zdaniem tam powinno być to troszeczkę inaczej zrobione, bo to było już losowe.
To było za lekkie.
Ale pozostałe konkurencje bardzo dobrze dobrane.
To było za lekkie. Belka trochę za ciężka, jak dla nich.
No tam też mogli troszeczkę ująć, ale tam to...
135 kilo dać amatorom, gdzie na 10 chłopa podniosło 3, była jeden podniósł raz i dwie trójki.
Dwie trójki, tak.
Dwie trójki, reszta zero.
Wiesz, ale z drugiej strony to nie strongman, tylko to nie balet, tylko strongman. Muszą być te ciężary, no.
Dokładnie. Dokładnie.
Mimo tego, że zawody amatorskie, ale no później ci chłopacy muszą gdzieś przejść, tak, do kolejnego swojego etapu i tam już te ciężary będą dużo, dużo większe, więc szkoda też im ucinać te ciężary nawet na tej amatorskiej drodze, no bo wtedy to będzie zbyt, zbyt duży przeskok moim zdaniem. No i teraz macie okazję oglądać te przebitki z zawodów. My bardzo dobrze wspominamy Mikołajki, piękne miasto, ja tam kilkukrotnie miałem możliwość, kilkukrotnie, ja pierdzielę, dwa razy miałem tam możliwość startowania. Raz startowałem drużynowo, bo takie zawody Młode Wilki kontra Starzy Wyjadacze. No ja tutaj wszystkich zaskoczę, byłem w Młodych Wilkach, mimo tej gęby, startowałem wtedy ja, Marek Czajkowski był i chyba Przemek Brzoza, już nie pamiętam kto.
To.
Byliśmy kontra, na pewno walczyłem z Sławkiem Toczkiem, Krzysztofem Schabowskim i kto tam był jeszcze? Dawno temu nie pamiętam już.
Ja w 2012 roku startowałem w Mikołajkach w Pucharze Polski. I w tym samym miejscu, w którym teraz odbywały się zawody. Jest to chyba jeszcze gdzieś na internecie, można popatrzeć. Naprawdę super miejsce, super ludzie, jeśli chodzi o doping.
Ale sama Warmia i Mazury, to jest coś pięknego. Mazury, jak to się mawia, cud natury, moim zdaniem bardzo niedoceniona kraina, jeżeli chodzi o w ogóle o Europę, no bo mamy fantastyczne, fantastyczne jeziora, fantastyczny tam mamy klimat, jest kurczę cisza, spokój, można odpocząć, przede wszystkim ryby połowić.
Tak jest.
No do czego Cię też serdecznie zachęcam, że może się tam kiedyś wybierzemy, może...
Wędkę mam od wczoraj, także spinningową będę rządził.
Tak, wędkę dostałeś już.
Jakieś tam blachy i te inne gumy mam, także będę...
Gumy. Blachę to nie masz, gumy masz.
Nie mamy blach? Nie mamy tam w pakiecie blach?
Ja mam blachę, ty masz gumy.
Ale myślałem, że w tym pudełeczku może są, czy tam patrzyłeś.
Nie, nie, tam masz same gumy.
Nie mam, dobra. No to blachę muszę dokupić. Tak, żeby też będę gdzieś tam rządził. No ale słuchajcie, wracając jeszcze do Strongmana.
Poszczególne konkurencje, 6 konkurencji, wyłoniony mistrz Polski amatorów. No i co? Życzymy Łukaszowi dalszej...
Tak jest. Powodzenia w dalszej drodze i pójścia w ślady brata.
Dokładnie.
No, brat w strongmanie Mateusz Kieliszkowski, każdy z nas zaszedł bardzo daleko. Tutaj przed Łukaszem ciężkie wyzwanie, żeby...
Łukasz ile ma lat?
A jak Łukasz jest rok młodszy z tego co pamiętam.
27.
27 lat.
27 lat. Fajnie, że sobie zaczyna, fajnie, że sobie radzi, że bawi się tym, że już coś tam wygrywa. Także no co, Łukasz, przed tobą przyszłość fajna, fajnie zacząłeś.
Fajna przygoda przede wszystkim.
Masz gdzie trenować, bo widzieliśmy zaplecze.
O, jest gdzie.
Także w ślady brata jak najbardziej może iść. Tak jest.
No i słuchajcie, na tym byśmy zakończyli. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Też fajnie, jakbyście nam dali znać, czy chcielibyście takie odcinki z ławki, gdzie my sobie gdzieś będziemy różne rzeczy tutaj rozkminiać, dywagować.
Co się działo, gdzie byliśmy, co robiliśmy.
Mimo mikrej wiedzy na tematy geopolityczne, ale <laughs> mamy wiedzę życiową, bo żyjemy na co dzień w tym kraju, także ze swojej perspektywy możemy zawsze Wam coś opowiedzieć. To już zależy od Was, jak Wy przyjmiecie te materiały. A na tą chwilę co, serdecznie Wam dziękujemy. Tradycyjnie czerstwy Krzysztof
Tylko jak się czuje morderca po ciężkiej pracy?
jest zmordowany.
Jest zmordowany. Patrz.
Rzadko się zdarza to rozkminić, teraz się udało.
<laughs>
Na razie.